Czyżby się w końcu udało znaleźć idealne zasłonki?
<laughs> Wreszcie. Wreszcie.
Trochę ciemno, jak włączałam kamerę, ale kupiliśmy wczoraj zasłony w Jysku, które były w dobrej promocji. To są zasłony bawełna plus len. Są takie solidne, fajny materiał w kolorze beżowym. Trochę się baliśmy, że może ten beż będzie tu za mdły, ale nie, jest idealnie. No to był zakup. Taki zakup u nas musi być przemyślany, dlatego że my mamy w salonie 3 okna, czyli potrzebowaliśmy 6 zasłonek, bo kiedyś chyba zasłonki sprzedawali po dwie, nie?
Po dwie, no.
A później od jakiegoś czasu...
A teraz się wycwanili i jest po jednym. Znaczy zdarzają się, że są po dwie.
Tak, i normalnie chyba 129 zł kosztowała jedna, a nam się udało kupić za 70 zł za sztukę.
Tak.
Stwierdziliśmy, że weźmiemy dwie, zobaczymy. Ale spodobało się, więc Piotrek dzisiaj dokupi więcej. I będzie wszędzie już.
Dobra, jedną zostawiam.
Ładnie, jakiś rachunek dostanę.
<laughs> Jak powieszę wszystkie.
Bo zawsze słyszę, ile co kosztuje.
Plus abonament do kina.
Aha, no, a fajny film na mnie czeka w kinie.
No.
Wczoraj oglądaliśmy też stary film z Kevinem Baconem w sali kinowej.
Stare kino.
Fajnie, może dzisiaj coś nagram, żeby zaprezentować, jak kupię bilety na miesiąc.
No, bardzo proszę. Ale... Właśnie.
Tak.
Karnet.
Muszę mieć karnet do kina, żeby mnie wpuścił. Tylko ciekawa jestem teraz, jak ja mogę ten karnet zdobyć.
<laughs> O, jest wiele sposobów.
Wysuszyłam sobie włosy na szczotce. Jeszcze się cały czas uczę tego Dysona, ale właśnie dzisiaj jakoś jestem zadowolona ze swoich włosów. Wczoraj byłam w Rossmannie, kupiłam sobie ampułki. Miałam te ampułki, ale inną serię, taką jasno-niebieską, pokazywałam ją kiedyś. I pierwszy raz dzisiaj, bo akurat była promocja, wzięłam sobie z proteinami. Tu jest Są 4 takie ampułki, jedną już wyjęłam, ale ja stosuję tak mniej więcej po połowie na jedno użycie, także mam na 8 razy minimum, bo mi się wydaje, że na jeszcze dłużej mi to starcza, bo ja mam takie delikatne włosy, ale jak ktoś ma grube, no to pewnie całą taką ampułkę będzie trzeba zużyć. Bardzo jestem z tego zadowolona. Mam jeszcze z tej serii odżywkę do włosów, ale tą niebieską i też ją bardzo lubię. Także polecam, teraz jest promocja w Rossmannie. Będąc w Rossmannie jeszcze kupiłam masło do ciała. To jest krem do ciała, masło kakaowe, intensywne nawilżenie. No i o, jak ja lubię te kremy. Też akurat skorzystałam z promocji. Karmelka śpi na zabawce. Z Ciucholandu też za 2 złote. O, się przytuliła. To taki króliczek, ale tutaj za bardzo go nie widać. No, nie przeszkadzam ci, śpicie sobie, śpicie. <laughs> Tak wygląda opakowanie od tych zasłon. Gdyby kogoś interesowało, nas interesowała wysokość 245 cm. Idealnie. Tak, i to jest właśnie to. Wczoraj w Action kupiłam dwie poduszki do tych poszewek, które pokazywałam w ostatnim filmie. Poszewek z Ciucholandu za 4 zł, takie dziergane. I stwierdziłam, że tutaj będzie ładnie wyglądała ta. Tutaj muszę jeszcze to poprawić, tą narzutkę na sofę, ale fajnie, dodaje takiego koloru. My lubimy kolory, nie lubimy takich mdłych pomieszczeń. Już tak się cieszę, że rozpoczął się luty. Jakoś styczeń to nie jest mój miesiąc. On się jakoś tak ciągnie i mam takie wrażenie, że nic ciekawego się w styczniu nie dzieje. No oprócz tego, że jest nowy rok. Ale luty już lubię. Chyba ze względu na walentynki najbardziej. Lubię bardzo ten dzień, 14 lutego. Zaplanowałam wyjazd walentynkowy. Będzie to taki wyjazd niespodzianka dla Piotrka. Piotrek bardzo ciężko pracuje, jest przemęczony, dlatego pomyślałam, że fajnie będzie wyskoczyć dosłownie na chwilę, ale tak, żeby mógł sobie odpocząć, zrelaksować się i żeby też nie trzeba było nigdzie daleko jechać. A że my mieszkamy w takim miejscu, gdzie są fajne miejsca blisko, to skorzystamy. Więc nie mówię mu gdzie, ale być może nawet Karmelka pojedzie z nami. Więc na pewno będzie fajnie.
Dzisiaj taki szybki makijaż, delikatny. Nałożyłam bardzo mało kremu BB, więc mam taką skórę, nie wiem, czy to dobrze widać. O, jak tam te moje włosy. Mi się wydaje, że właśnie te moje włosy, jakie troszeczkę naniosłam zmian w pielęgnacji moich włosów. Robię teraz taką bardziej świadomą pielęgnację. Zwracam uwagę na pewne szczegóły, które dużo mogą zmienić na co dzień. Opowiem o nich może któregoś razu. Ale no ja wiem też, że u mnie cudów nie będzie, dlatego że moje włosy są cienkie i delikatne. Ja mam całkowicie inne włosy na przykład niż moja siostra Nina. Nina ma włosy gęściejsze, ona ma w tych włosach więcej genów od strony ojca, a u mnie jest od strony mamy. Więc tutaj, no, wiecie jak to jest, nieraz no, nie będziemy mieć nagle nie wiadomo jakich włosów, ale właśnie ja staram się tak robić, żeby one były jak najładniejsze na swoje możliwości, chociaż wiem, że no oczywiście mi to zawsze te baby hairy mam i odrastają, też używam wcierek. Teraz muszę to robić bardziej regularnie, bo był czas, że używałam wcierek bardzo regularnie. Później przestałam i teraz mam nową wcierkę, jeszcze kończę tą z Anwen, tą rozgrzewającą, ale mam też nową wcierkę, którą będę stosować i sprawdzę, czy ona będzie też fajna. Też mi się... Chociaż przy tych wcierkach to samo to, że wcieramy je w skórę głowy, robimy wtedy masaż skóry głowy, pobudzamy nasze cebulki i to już jest bardzo dużo. Też dzisiaj wybrałam makijaż na łóżku, ale przynajmniej możemy sobie pogadać. O, najgorzej jest z makijażem brwi. Muszę sobie zrobić hennę. Jak Nina ostatnio u mnie spała, to miałyśmy sobie zrobić hennę we dwie, żeby już jak zacznę to mieszać, te składniki, to żebyśmy skorzystały obydwie, ale jakoś w końcu czymś się zajęłyśmy i nie zrobiliśmy tej henny. Może dzisiaj? Nie, no dzisiaj to nie, bo... Ojej.
No tak, te brwi się już proszą o hennę. Tutaj mam za dużo do uzupełnienia kredką.
I to trzeba zrobić. Szybko.
No.
Wybranie włącz.
Ostatnio na wzmocnienie pijemy z Piotrkiem, jak to się nazywa? Olejek z
No ja właśnie nie wiem.
z dzikiego oregano chyba. I to jest takie mocne, to się miesza z sokiem albo nie pamiętam, albo z jakimś innym olejem się to wypija. I my to mieszamy z kombuczą. I to jest tak pali. Trzeba uważać, żeby za dużo tych kropel nie poleciało. Tam jest napisane po jednej kropli 2 razy dziennie. Ale Piotrek to od razu pije dwie. Ja piję teraz po jednej, bo jak mi się niechcący 3 krople wkropliły, to już stwierdziłam, że chyba jednak będę uważna. Muszę poczytać o tych kropelkach tak dokładniej, bo ostatnio mi z dietą nie jest za dobrze. No to już się ciągnie, wiem, że już marudziłam chyba w wakacje na ten temat, ale no tak jest, że no nie mogę się wyciągnąć. Cały czas jem słodycze, a u mnie jest krótka piłka. Jem słodycze, to łapią mnie różne wirusy, gdzieś tam gardło boli, no po prostu nie. Ja nie mogę jeść słodyczy. No wiadomo, że ten cukier jest w wielu produktach i go ciężko jest uniknąć, więc jakby ja nie mówię tutaj o samym cukrze, tylko o takich słodyczach, których w ogóle nie powinno być w domu, w ogóle się ich nie powinno kupować, a zdarza mi się. No na przykład poszłam do Niny do salonu, bo miałam tam coś do zrobienia i przyszła nasza siostra cioteczna, Edytka, i przyniosła piękne pączusie. No i ten pączek tak leżał, leżał. Ja wtedy miałam, dobra, ja dziękuję, dziękuję, nie są. No i on mnie jednak skusił. To ja wiem, że to jest uzależnienie, no bo to ja tego inaczej nie nazwę. No żeby sobie człowiek nie potrafił odmówić Pączka, no. <laughs> A kiedyś miałam tak, że miałam tą dyscyplinę, dlatego byłam szczuplejsza, no tutaj się nie ma co oszukiwać. Potrafiłam powiedzieć nie, dziękuję. Ja pamiętam, jak pracowałam jako stewardesa i tam były drożdżówki i raz na jakiś czas smak tej drożdżówki się zmieniał. Były na przykład z jagodami, były z jabłkiem, tam już w sumie to za bardzo nie pamiętam, były też na słono i bywało tak, że naprawdę już na szybko miałam ochotę zjeść tą drożdżówkę, bo gdzieś tam nie było czasu, żeby zjeść porządniejszy posiłek, ale mówiłam sobie, nie, nie, ja tego nie ruszam, bo to jest niezdrowe i ileż tego można jeść. To potrafiłam odmówić, no a teraz no nie potrafię, więc nie mam pojęcia, o co chodzi i kiedy to się skończy. Bo jak nie, no to ja będę nieszczęśliwa, wiecie, bo naprawdę ja się nie czuję teraz w moim ciele dobrze. Widzę, że nie wyglądam dobrze. Jak się przejdzie na taką dietkę właśnie, gdzie odstawimy produkty, które nam szkodzą i zaczniemy chudnąć, to zaczynamy wyglądać młodziej. Młodziej, naprawdę, to odejmuje lat, więc ja teraz, się czuję staro. Więc jak sobie pomyślę, że jak przestanę jeść te świństwa, to odmłodnieję, to może to mnie jakoś zachęci, bo cóż z tego, że człowiek się będzie masował, będzie się starał, jak i tak to wszystko pochodzi z wewnątrz i wszystko można psuć dietą. Nie wiem, dajcie znać, jak wy sobie radzicie z tym życiem. Ale <laughs> no tak, ale zobacz, to jeszcze nie jest <laughs> najgorszy wybór.
Słoik. I co tam?
No ale jest zamknięty.
Zamknięty. A kiedy do nas przybył?
Tak. Wczoraj.
Kto kupił? Kto kupił?
Ja. Dla ciebie.
Co jest napisane w składzie?
Bez oleju palmowego.
Ale skład.
W składzie? No jest cukier tu.
No.
Cukier nierafinowany. Wiem, że jest, ale wolę sobie zjeść na przykład łyżkę tego niż pączka.
No ale to od razu słoik trzeba było kupić. Dziennie?
<laughs> No właśnie, to tak jest.
<laughs>
Ale to nie, to jeszcze nie jest takie najgorsze, wiesz, bo ja na przykład nie mam tak, że ja zjem cały słoik czegoś takiego. Ja sobie trochę poliżę. <laughs> Wszyscy jak te. Oj, tak, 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 tak i w kaftan mnie wynoszą. Wszyscy tak mówią.
<clears throat> Ale wczoraj zrobiłam zdrowy deser, prawda? Wczoraj zrobiłam zdrowy deser.
No właśnie, się dziwię, że kupiłaś, bo zrobiłaś czekoladę, to po co to kupiłaś?
Tak, zrobiłam czekoladę zdrową, którą robi się zamiast kakao, to jest karob, to się nazywa, taki proszek, który jest bardzo zdrowy i reszta to jest olej kokosowy, to jest pasta kokosowa, orzechy i płatki z migdałów. I czy tam jeszcze coś jest? Chyba tyle. I to się rozpuszcza w garnku, wsadza się później do foremki i do lodówki. I to się zrobi jak czekolada i naprawdę jest pyszne.
To jest nitro?
Tak. O, tak, właśnie to są te krople. To są te krople Pure Oregano Oil. Tak to ja takie coś kupiłam. To tak wygląda. I tu jest napisane tak, suplement diety, olejek z dzikiego oregano.
No co, sipnę na mnie.
No i tu więcej nic nie napisane, ale to takie chyba jest na wzmocnienie.
To po dwie. Ja trzy sobie dzisiaj walę.
No. A ja dwie.
Dobra. Idę. Może światło włączyć.
Nie, tylko wiesz co, ja sobie zawsze upijam trochę tej kombuczy, żeby była dobra w smaku, bo teraz już nie będzie.
Bez światła czy ze światłem?
Obojętnie. Smakować będzie tak samo źle.
A u mnie trzy krople widać.
Widać jakie to jest. Te trzy zamieszam ci.
Zobacz, jak widać trzy krople.
No. Proszę bardzo. Ale tego glutka masz, wiesz, tego kombuczowego.
No dobra, ja go wypiję.
Dobra.
Zobaczymy. Wczoraj nitro było słabe.
A, oblizam łyżeczkę niepotrzebnie.
<laughs> Wczoraj nitro było słabe.
A! Czekaj. Olejek z dzikiego oregano, właściwości zdrowotne. Przeciwwirusowe. Badania sugerują, że olejek z dzikiego oregano pomaga w zwalczaniu różnych wirusów, w tym wirusa grypy i wirusa opryszczki. Przeciwzapalne. Umiejętne użycie <laughs> olejku z oregano łagodzi stany zapalne skóry, stawów oraz układu oddechowego. <clears throat> Także na pewno zadziała na różne rzeczy. Czyli tak przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo, przeciwdrobnoustrojowo, wspomagające trawienie. No ja teraz taka ostatnio mam słabą odporność i coś tam mnie ciągle coś mnie tam łapie, więc będzie mi to na pewno służyć. Pieką usta teraz, czuję, jakby mi się powiększyły.
Masz darmowe powiększanie.
<laughs> Można rozcieńczyć w innym oleju lub miodzie, no bo olej się w wodzie nie rozpuszcza, nie? Więc w wodzie jest bez sensu mieszać o ten olejek. W tej kombuczy też on się tak super jakoś nie miesza. Więc może tak naprawdę lepiej na jakąś łyżkę jakiegoś oleju lnianego, nie?
Ale mi to smakuje w kombuczy. Jest okej. Może, ale można spróbować coś innego.
Można stosować do inhalacji ten olejek.
No ładnie te zasłony były. W ogóle się tak nie rzucają w oczy, tak jak tamte. Tamte to były aż tak odchodziły.
Przeciwnowotworowe, moczopędne, rozkurczowe. O, pomocny przy bolesnych i nieregularnych miesiączkach.
O.
Tylko ciekawe, ile to można pić. Czy my mamy to wypić do końca, to całe opakowanie?
A nie ma jakiegoś sposobu dawkowania?
O, stosowany w leczeniu chorób skóry, takich jak łupież, opryszczka, czyraki, trądzik różowaty. No dużo ludzi ma problem z łupieżem na przykład, no bo przeciwgrzybiczo działa.
Te miejsce jak...
A można poparzyć skórę i błony śluzowe. Tak, tutaj jest napisane, żeby to z oliwą z oliwek zmieszać albo z innym olejem nierafinowanym.
No rozumiem.
No ciekawe, czy ktoś z Was ten olejek stosuje. Naprawdę fajna sprawa. Czuć, że działa, nie?
Mhm. Ale już się przyzwyczaił trochę człowiek. Ja już się przyzwyczaiłem.
Trochę tak. No najgorsze były te pierwsze razy.
Pierwsze były takie najbardziej.
Wyszliśmy na dwór i jest tak zimno. Założyłam dzisiaj to moje ciepłe futro. Dobrze, bo to nowe z Ciucholandu jest takie delikatniejsze. Na razie jeszcze nie. A ty oczywiście nie wziąłeś czapki pewnie, nie?
Nie, nie wziąłem.
No. Ja myślałam, że właśnie nie wiedziałam, gdzie czapkę zapodziałam i okazało się, że w samochodzie mi spadła. Tak to jest właśnie z tymi czarnymi ciuchami, nigdy ich nie widać. I ja jestem specjalistką od gubienia rękawiczek, ale na razie jakoś mi się udaje. No ciągle myślę, że je zgubiłam, a gdzieś się znajdują w plecaku, gdzieś w kieszeniach, ale mam skórzane rękawiczki i tak boję się, że przyjdzie ten...
Jeszcze nie zrobione.
Tfu, nie wolno, że może tak mówić, ale no, sznurki może jakieś sobie do szyji, nie?
No, to już zawsze mówiliśmy.
<laughs> Nie lubię bardzo tego wiercenia, borowania.
Robota nie jest prosta.
Boję się zawsze, że się...
Trzeba jeszcze trochę.
Jeszcze?
No, nie mam wiertła szóstki, a mam szóstki kołki.
O nie.
I muszę robić tak trochę, powiększać dziurę.
O. <laughs> Ja tu robię prace porządkowe, bo jesteśmy w HEAD SPA właśnie i mam parę dziur do nawiercenia.
Super, weszło, jest. Jeszcze zostało ile dziur? Zegar.
10.
Dyplomy. Z 6 to na pewno. No. A jeszcze lustro, ale lustro będzie dopiero w promocji, na którą czekamy z Niną. Cieszymy się, że się wstrzymałyśmy, bo upatrzyłam takie fajne lustro, które bardzo mi się spodobało i jest dosyć drogie, więc skorzystamy z promocji. Siedzi. Dobrze, ja sobie już ustawię.
Siedzi sobie może. No, już sobie.
Dziękuję. Pięknie.
<laughs> Fajnie poleciał na pierwszym.
No, bardzo ładnie, dziękuję.
Good.